こいつ先を知らないのか。この緩い右の後、きつい左。言わんこっちゃねえ。スピードが乗りすぎてるぜ。立て直して減速するスペースはもうねえ。何？完成ドリフト。
To, co ostatnio wam, moi drodzy, wspominałem o tym, co mnie spotkało na materiale z telefonu, o tej dezaprobacie. No nie powiem, przykro, ale to mnie tylko bardziej utwierdziło w tym, co robię. Tak, śmierdzę gnojem, to jest faktycznie. Z tego wynika moja praca, że śmierdzę gnojem. Ale spokojnie, umyć się można, woda jest. W kranie mi wody nie brakuje. A jakby do tego było mało, że jak śmierdzę gnojem, to ostatnio w Biedronce kupiłem sobie, bo kup dwa w cenie tam jakiejś niższej, tam rabat Old Spice żele pod prysznic, także na święta się wymyję, że lustro będzie. Także śmierdzić nie będę śmierdział krowami w razie czego. Tak jak zostało mi to zarzucone. Także jeszcze źle nie mam, woda jest. Ale to też i co chodzi o właśnie o te poglądy ludzkie, to już tam jest ogólnie. No to też sąsiadów, znaczy w takim pojęciu naprawdę dosyć ogólnym, bo dosyć dużo się mówi o tym, co tego słyszę tako nieraz, że jak na przykład od kiedy kołtun jest gospodarz, no od wtedy jest gospodarz. Od wtedy. Właśnie rozmawiałem z człowiekiem na temat tej sraczki krowiej. No to właśnie nie miał tego, jeszcze nie miał do czynienia z tym, ale tak jak mówi facet, bo był na szkoleniach w Krasnymstawie i taki tam to jest większy hodowca tutaj bydła mlecznego. Mówi, to jest najgorsze gówno, jakie może być, co chodzi o tę sraczkę. I także po rozmowie do tego tam, że żeby nikogo nie wpuszczał na swoją oborę obcego, żeby on tego cholerstwa nie miał. O, i tak to kurwa wyszło, bo to zajebiste coś mi się wydaje, święta. No, tak jak było jeszcze, co tam było w komentarzach, że co chodzi o te bydło w lubelskim, tak, coraz mniej wypada. Powiem wam dzisiaj jakieś gospodarstwo takie typowo co krowy właśnie trzyma, to mówię, to się tylko i wyłącznie opiera na tych ludziach drugiego pokolenia, ojcach, matkach, jakby to nazwać. To są takie osoby, które dotrzymają tylko, trzymają, bo trzymają, ewentualnie są zobowiązani przez Unię trzymaniem bydła, jakieś projekty i takie tam rzeczy, tak? Ale tako, jeżeli ktoś po prostu ten, to dużo wypada, młodych nie ma, młodzi już się na to nie porywają, co chodzi o Trzymanie bydła. Może gdzieś tam, wiadomo, w zależności od rejonu, ale gdzieś jak ktoś ma jakieś tam słabsze gleby, to właśnie przeważnie to właśnie bydło. Ale na właśnie takich lepszych glebach to raczej tego nie ma. Może bardziej okolice, nie wiem, okolice Garwolina, Parczewa grało plon, nie? Tam. To tak. A tutaj to, mówię, cichosza. Stare babki, dziadki na wsi, nic więcej. Nawet kur dzisiaj nie trzymają. Wyjdę do woźnego, kupię sobie. A później znajdź, chłopaku, dziewczynę, co by przyszła na wieś. Tak, co ja tego powiem wam, tak się rozmawia nieraz z dziewczynami. O, do miasta, do miasta. Ja powiem wam, jakbym mógł, to bym spierdzielił nawet, nie wiem, na drugą planetę od tych wszystkich problemów. Najlepiej. Nie tylko do miasta bym poszedł, tylko bym spierdzielił, tylko na razie jeszcze nie odkryli niestety takiej planety, żeby właśnie spierdzielić z tej Polski i tego. Pierwszy bym się w kolejkę zapisał, żeby mnie wysłali gdzie na inną planetę. Tyle by było spokoju przynajmniej, a tak. A to siłownik zgięty, a to filtry, a to oleje, a to to, a to to, a to tamto, a to siamto. Wiecznie jakieś problemy. Ja bym nie tylko do miasta, powiem wam, uciekł. Ale już tak na poważnie to powiem wam, że można oczywiście sobie ułożyć fajnie życie na wsi. Czy to jest złe? Moim zdaniem nie jest złe. Można zrobić dom, można się odgrodzić. Wszystko jest kwestia zdrowia, pracy i pomyślności. I pomału można swoje cele wszystkie realizować. Też można sobie tutaj swój punkt życia zorganizować i też sobie spokojnie żyć. Także dla mnie, przynajmniej jestem taką osobą, gdzie miasto nie jest żadnym wyznacznikiem jakiegoś priorytetu życia na poziomie, bo tak naprawdę wiele osób na wsi żyje bardziej dostojnie, bardziej spokojnie, jak osoby mieszkające w mieście. Zresztą do miasta. A z czym ja pójdę, moi drodzy? O! Nawet widzicie? Nawet kieszeń się nie chce wyjąć. No, jeżeli tego nie mamy, to moi drodzy, nawet nie ma co się wybierać do tego miasta. Bo gdzie? Do bloku? Do jakiejś roboty? Za najniższą krajowo? No to też moim zdaniem później opłaty, gaz. A teraz co mają zrobić po nowym roku? Jak dopierdzielą nam, moi drodzy, opłaty, to się w mieście, zresztą w mieście już teraz w tej chwili kurki przekręcają, bo ludzie się głowią, jak mają zapłacić rachunki. Teraz wiadomo, ja nie chcę być, inaczej, ja nie chcę być czarnoksiężnikiem, moi drodzy, ale chwilowe spadki cen będziemy mieli przez te tarczę antyinflacyjną, ale nikt o tym głośno nie mówi, że Urząd Regulacji Energetyki podjął o tym decyzję, że to wszystko jednak podrożeje. Tylko że jak podrożeje, to tak dopierdolo, że odbije się to na wszystkim i na wszystkich.
A jeszcze ta pseudoekologia, emisja CO2 do atmosfery. Jeszcze przyjdzie taka sytuacja, że wprowadzą nam jakieś tam zajebiste piece technologii, gdzie samo ogrzewanie będzie drogie. To już w ogóle będzie masakra. Nam nie wolno, nie lzia palić węglem, ale już nasz węgiel to gdzieś trafia na zachód do innych krajów, to już tak, to już się wywozi, a nam nie wolno palić. I taką mamy politykę porąbaną z tym wszystkim. Także ja tu mówię, lepiej sobie chyba spokojnie żyć na tej wsi, powoli. I też ja sobie zorganizuję, moi drodzy, dom. To jest kwestia naprawdę, jest troszkę lat pracy, przy tym to na pewno. Ale ja sobie tak to dopierdolę, że naprawdę. Zresztą tak, ci co żyli w mieście, to teraz, żeby ten jakoś troszkę się odbić, ewentualnie przeprowadzają się na osiedla domków jednorodzinnych. Wtedy jakiś tam poziom życia jest, ale żeby mieć ten poziom życia, to trzeba mieć pełne kieszenie, ja ich nie mam pełnych. Ewentualnie gdzieś jakaś sieczka słoma, o, i nawet klucz wypadnie. To tyle o co jedynie. Nie, mam dużo siana w kieszeniach, także... <laughs> Dobra, co jeszcze tego ewentualnie będzie pewnie masakrycznie długi, jak zwykle vlog. 15 minut chyba po 3 razy. Dobra, przejdziemy do tej szopy, pokażę wam to co tego ogólnie. Materiał na belki separatora tutaj, to jest stara łopatka, ona jeszcze w stanie jest takim se, a to już mamy nową łopateczkę wykombinowaną. Także od niej będę musiał jakiś tam szablon sobie zorganizować do wycinania tego. Tak to wygląda. No. Dobra, nagrywa, ja sobie w taki sposób właśnie sprawdzam GoPro. Także też postanowiłem po części pokazać wam, jak to wygląda. Kolejna rzecz, praca. Czyli u mnie cięcie sieczki, taką starodawną sieczkarnią. Przynajmniej przez jakąś chwilę tam coś tam postanowiłem nagrać na ten temat. Bo to już podciągniemy sobie pod sam vlog, ewentualnie wieczorem nagram jakieś tam rzeczy w postaci luźnego opowiadania, bo tak będzie najlepiej, myślę, to wszystko wrzucić tam we vloga, normalnie zrobić ewentualnie nie na pierwszy dzień świąt, a wieczorem jeszcze coś tam nagram.
Po takiej robocie, powiem wam, w nosie jest Meksyk, bo dosyć dużo trzeba przepchać tej słomy. Później to najlepiej iść do domu i umyć nosa w środku, wyczyścić, bo ten kurz jest przewalony. Nie? Zapomniana maszyna. Już chyba tego nikt dzisiaj nie używa. Nie wiem, kto by mógł tego nawet używać. A u mnie wyremontowana, odmalowana i działająca. Kiedyś miałem troszkę, znaczy ja ją nadal mam, tylko że ona jest zdewastowana dosyć. No, idź. Drugą taką samą sieczkarnię tych samych gabarytów, tylko model z bocznym wysypywaniem sieczki. Orzeł, kurna mać. I ona jest trochę inaczej technicznie zbudowana, bo ma regulację docisku. Ten, ale to takie kurde, to wysłużone tamta sieczkarnia i ona też dobrze nie chciała ciągnąć, jakby to nie zabrzmiało.
Kurde, już miałem lecieć koło pchać, ale jakoś ruszyła. Dobra, tyle, tak zobaczyliście kawałek, fragment tego mojego zadania. Ja muszę tutaj dojebać dobro pryzmę i tyle.